Dzień dobry Państwu. W grudniu zeszłego roku, czyli miesiąc temu, Rosjanie wystrzelili w kierunku Ukrainy rekordową liczbę dronów typu Shahed. Jest to, jak wiemy, konstrukcja irańska, która w tej chwili jest montowana w Rosji z elementów zarówno lokalnych, jak i sprowadzanych z Iranu. Konstrukcja jest to przy tym dość prosta. Shahed przenosi 40 kg ładunku wybuchowego. Można zaprogramować konkretny punkt na mapie, w który on ma przylecieć i na tym jego możliwości w zasadzie się kończą, jeśli chodzi o kontrolę. Leci nisko, hałasuje i jest przy tym dość wolny. W teorii jest on dość łatwy do zestrzelenia. Jeśli na przykład mielibyśmy do dyspozycji współczesną wyrzutnię przeciwlotniczą typu Manpads, mówię tutaj o klasie uzbrojenia, które może przenosić pojedynczy człowiek, w zasadzie Shahed nie ma dużych szans. Problem polega jednak na tym, że według szacunków Shahedy kosztują po około 20 tysięcy dolarów za sztukę, mniej niż 100 tysięcy złotych. Nie wiemy oczywiście dokładnie, ile kosztuje uzbrojenie typu Manpads, Stingery chociażby, ale możemy na podstawie dostępnych danych oszacować to na przykładzie na przykład polskich piorunów. To jest news z roku 2022. Wtedy podpisano aneks do umowy, polskie ministerstwo zamówiło kolejne 3,5 tysiąca rakiet i 600 wyrzutni. Łącznie to kosztowało, proszę Państwa, 3,5 miliarda złotych brutto. Nie wiemy, ile kosztuje wyrzutnia, a ile rakieta, więc dla naszych obliczeń możemy założyć, że to są takie same liczby, że jedna rakieta kosztuje tyle, co jedna wyrzutnia. W takim przypadku pojedyncza rakieta kosztowałaby ponad 800 tysięcy złotych. Nawet jeśli te nasze szacunki są przesadzone dwukrotnie, to wciąż będzie oznaczało, że w takim wypadku znacząco więcej kosztuje sama wyrzutnia, co tak czy inaczej sprawia, że jest to broń bardzo droga w porównaniu do drona typu Shahed. Dlatego stosunkowo rzadko używa się rakiet do zestrzeliwania tego rodzaju dronów. I tutaj, jeśli, proszę Państwa, kalkulujemy sobie relację ceny naszego pocisku do ceny celu, który niszczymy, to nie powinniśmy w ogóle podchodzić do tego w ten sposób. Powinniśmy porównać wartość pocisku, którym strzelamy, do wartości tego, co taki Shahed może zniszczyć. Z drugiej jednak strony, biorąc pod uwagę, że uzbrojenie rakietowe przeciwlotnicze Jest bardzo drogie i jest potrzebne także do niszczenia bardziej groźnych i trudniejszych do zestrzelenia celów, takich jak samoloty, śmigłowce czy pociski manewrujące, to najczęściej przeciwko szachedom takich nawet stosunkowo tanich manpaców, tanich w porównaniu chociażby do rakiet do systemu Patriot, się nie używa. A czego się używa, żeby zestrzelić szacheda? Mamy tutaj kilka przykładów. Tu jest reportaż telewizyjny, tu widzimy dobrze kadr. Mamy ciężkie karabiny maszynowe i amerykański Browning i radzieckie DSK montowane na różnych typach podwozi. Mogą to być zarówno pick-upy, jak i ciężarówki. Takie mobilne grupy są w tej chwili w Ukrainie bardzo liczne. Miałem taką przygodę kiedyś, że na wyboistej drodze w okręgu chersońskim taka ciężarówka z działkiem przeciwlotniczym dużych rozmiarów, wydaje się, że to był kaliber 23 mm, wyprzedzała nas w takim tempie, że prawdopodobnie wyprzedziłaby nawet przedstawiciela handlowego w Skodzie Fabii 1.0. Ja uciekałem po tych dziurach na pobocze, żeby ich puścić, bo tak gnali, że ewidentnie mieli powód, żeby się śpieszyć. Ale tego typu systemów i tego typu rozwiązań jest bardzo wiele. Tu w zasadzie wykorzystuje się to, co akurat jest pod ręką. Tu na przykład widzimy żołnierza, który ma karabin maszynowy na podstawie stacjonarnej. Tutaj mamy dwie ciężarówki z podwójnymi działkami 23 mm, które razem wspólnie pracują w kierunku takiego szacheda. Tu nic nie ma. Tutaj mamy podobne podwójne działko 23 mm na stacjonarnej podstawie, a obok żołnierz z karabinem maszynowym ze zwykłym kałasznikowem i też próbuje trafić. Były takie przypadki, kiedy się udawało szacheda zdjąć z nieba właśnie przy użyciu broni ręcznej, więc choć to wygląda desperacko, to czasem działa. Im się faktycznie w tym przypadku udało. Tutaj mamy także zdjęcie pokazujące podobną akcję. Także widzimy, że przynajmniej część tych żołnierzy strzela z broni ręcznej. Tutaj mamy podobnego pick-upa. Widać, że starszy pojazd, patrząc na rejestrację nieukraiński, sprowadzany. Stosunkowo lekki karabin maszynowy na pace i też próbują wypatrzyć i zestrzelić takiego drona. Zresztą nie tak dawno wspólnie tutaj prowadziliśmy akcję zbiórki na pojazd gąsienicowy dla Kordiana. Może pamiętacie, on też chciał zestrzeliwać nim drony. On wtedy mówił, że najlepiej dla tego celu z tych rzeczy, które są dostępne dla takich żołnierzy jak on, Są karabiny maszynowe 14,5 mm, po to mu był potrzebny ten gąsienicowy pojazd. Ostatecznie ten pojazd faktycznie, proszę Państwa, znalazł zastosowanie trochę inne niż było w planie. Prędzej czy później Kordian tutaj wpadnie, jak będzie miał chwilę, opowiedzieć o tym, żeby się po prostu w jakiś sposób, no nie usprawiedliwić, to nie to słowo, zaraportować, jak zostały wykorzystane zebrane przez państwa środki. Tak czy inaczej to, co wtedy wspólnie kupiliśmy, czyli a tam była ciężarówka plus pojazd gąsienicowy, to się już przydaje na froncie, ale jeszcze nie mogę mówić, w jakiej dokładnie roli, ani gdzie. Natomiast jest jeszcze jeden kadr z pracy ukraińskiej obrony przeciwlotniczej w kierunku szachedów i tu widzimy w zasadzie podobny obraz, to znaczy broń lufowa strzela w niebo. Ale to jest zupełnie inny przypadek, o wiele bardziej skuteczny, bardziej profesjonalny. Tu pracują gepardy, niemieckie gepardy, które Jurij Ignat, rzecznik sił powietrznych Ukrainy, niedawno nazwał, tutaj akurat mamy ten wywiad, zostawię wam linka, jedną z najbardziej skutecznych broni przeciwko szachedom. Dlatego warto wyjaśnić, co w tych gepardach jest takiego skutecznego i dobrego i jakie są z nimi także problemy. Może zacznijmy, proszę Państwa, od jakiejś ogólnej sytuacji dotyczącej tej konstrukcji. Co to jest za pojazd, jak on działa, czym się wyróżnia. Niemcy już dość dawno temu, w czasie jeszcze zimnej wojny, stworzyli pojazd, który miał osłaniać ich siły lądowe od wszelkich środków napadu powietrznego, więc stworzyli Geparda na bazie podwozia czołgu Leopard 1 i podeszli do tego dość poważnie, montując na nim, i tu jest podstawowa przewaga Geparda nad ogromną częścią konkurencji, dwa różne radary o zasięgu 15 km każdy. Dlaczego dwa? Po co dwa? To są oczywiście dwie różne konstrukcje. Z tyłu na tyle wieży mamy radar, który się potrafi złożyć do tyłu, żeby nie przeszkadzał, a w tej rozłożonej pozycji się obraca o 360 stopni dookoła i skanuje teren. To jest radar, który, mówiąc jak laik do laików, żebyśmy wszyscy zrozumieli, szuka celu. Jeśli gdzieś cel się pojawia, on w stanie jest ten cel wykryć i wskazać go cyfrowym palcem drugiemu radarowi. I on może dalej poszukiwać kolejnych celów, kiedy ten radar z przodu, który jest widoczny pomiędzy lufami dwóch działek, Przechwytuje ten cel i zaczyna go śledzić. Wtedy komputery pokładowe, system kontroli ognia zaczyna obliczać, w jaki sposób trzeba strzelać, żeby ten cel trafić. Gepard potrafi brać tutaj pod uwagę nie tylko takie kwestie jak wysokość celu, jego prędkość, kierunek poruszania się, ale także kwestie związane z pogodą, czyli wiatr, wilgotność itd. W związku z czym ogromna część pracy, którą ci ludzie tutaj wykonują po prostu na oko, próbują trafić, no po prostu celując. Gepard wykonuje, przepraszam, tu byliśmy. Gepard wykonuje zupełnie automatycznie i to jest jego ogromna przewaga. Dodatkowo zwróćcie uwagę na końcówki luf obu działek. Znajduje się tam urządzenie, które jednocześnie jest hamulcem wylotowym, ale jednocześnie jest tam miernik prędkości pocisku, który pozwala lepiej obliczyć, w jaki sposób trzeba strzelać, żeby ten cel trafić. Dodatkowo, proszę Państwa, oczywiście w grę wchodzi to, jaką amunicją strzela Gepard. Mówimy tutaj o kalibrze 35 mm. Z tego, co można wyczytać w fachowej literaturze, istnieją pociski programowalne do Geparda. Pytanie brzmi, czy one zostały dostarczone Ukrainie i na to pytanie odpowiedzi nie znam. Tak czy inaczej jednak, jeśli mówimy o próbach zestrzelenia Shaheda przy użyciu mniejszej amunicji, 14,5 mm, 23 mm, czy nawet mniejszych 12,7 na przykład, a zdarza się, że korzystają z jeszcze mniejszych pocisków, wtedy najczęściej mówimy o tym, że trzeba uzyskać bezpośrednie trafienie, ponieważ taki pocisk 14,5 mm na przykład różni się od pocisku z Kałasznikowa standardowego karabinka przede wszystkim rozmiarem, ładunkiem prochu, ale on jest wciąż za mały, żeby umieścić w nim na przykład materiał wybuchowy i elementy, gotowe elementy porażające, żeby tych odłamków było wystarczająco dużo, żeby zwiększyć możliwość trafienia takiego celu w powietrzu. Gepard strzela amunicją, która jest już wystarczająco duża. 35 mm, czyli kaliber, z którego korzysta Gepard, to jest prawie tyle, co standardowe pociski przeciwpancerne z czasów II wojny światowej. Wiele armat, zwłaszcza w początkach II wojny światowej, miało kaliber 37 mm. To było bardzo typowe i to wystarczało wtedy do walki z czołgami. A jeśli popatrzymy sobie na porównania, to tutaj możemy zobaczyć pierwszy od prawej, ten duży zielony, to jest właśnie pocisk dokładnie taki jak do Geparda. 35 mm Kaliber, 228 mm długość. Ten drugi parametr jest bardzo istotny i bardzo często pomijany. Porównajcie na przykład z pociskiem 30 na 165, a tu mamy na przykład drugi od lewej 25 na 137. To jest pocisk od działka Bradley'a. To już jest poważny kaliber, na te zastosowania naziemne zupełnie często wystarczający. Natomiast w przypadku broni przeciwlotniczej istotne jest to, by właśnie było wiele odłamków, które się z dużą siłą rozlatują na wszystkie możliwe strony, co maksymalizuje szanse trafienia celu. Zazwyczaj cele latające nie są poważnie opancerzone, są dość delikatne, mają wiele podzespołów, których uszkodzenie prowadzi do zestrzelenia takiego obiektu latającego, bo on jeśli się nie porusza, to spada, co dość mocno ułatwia jego zniszczenie. Jeszcze żebyśmy mieli lepsze porównanie, tutaj się pomniejszę, żebyście jeszcze lepiej zobaczyli, jak bardzo duży jest to pocisk. Możemy popatrzeć na pocisk numer 1 po lewej stronie obrazka. On jest trochę mniejszy niż ten od Geparda. 30 na 173. Ten od Geparda byłby jeszcze parę centymetrów dłuższy i pół centymetra większy kaliber. I dla porównania na przykład mamy numer 11, to jest kaliber pół cala. Czyli to już jest ciężki karabin maszynowy, dziewiątka to jest 14,5, to już jest bardzo potężny pocisk, a mamy na przykład 12,7 pod 18, no tutaj nie ma nic wiele mniejszego, najmniejsza jest 15, 416 tysięcznych cala, także spory pocisk. W porównaniu do pocisku z Kałasznikowa jeszcze tutaj takich nie ma, jeszcze lepiej byśmy zobaczyli, jak ogromny jest pocisk 30 mm, jak wiele więcej jest w stanie zrobić niż to wszystko, czym strzelają na przykład tutaj. Pytanie brzmi oczywiście, jak wiele takich gepardów Ukraina posiada. Mamy dwa źródła gepardów w Ukrainie. Po pierwsze, 52 sztuki przekazali Niemcy. Nie było to łatwe, ale do tego jeszcze zaraz przejdziemy, do tej chronologii, do tych perturbacji. Natomiast tutaj widzimy na aktualizowanej na bieżąco państwowej niemieckiej stronie, widzimy, że przekazali Niemcy 52 gepardy i 116 362 naboje.
To się może wydawać całkiem niezłymi liczbami, natomiast niestety tego jest zdecydowanie zbyt mało. Zacznijmy od amunicji. Jedna lufa, jedno działko Geparda strzela z prędkością teoretyczną 550 pocisków na minutę, więc razem to jest 1100 pocisków na minutę, więc tutaj na 52 Gepardy Niemcy dostarczyli po 2240 naboi na sztukę, co daje mniej więcej 2 minuty ciągłego ognia na każdego z tych Gepardów. Oczywiście tego typu broń nie strzela w ten sposób. Nie strzela się z niej nawet 10-sekundowymi seriami. Niemniej, tak czy inaczej, te 2 minuty ciągłego ognia na sztukę to nie jest wiele. To jednak nie jest jedyne źródło Gepardów dla Ukrainy. Są jeszcze Stany Zjednoczone, które wykupiły 60 takich Gepardów od Jordanii, żeby także je przekazać Ukrainie. Czy one wszystkie już dotarły? Nie mam takich informacji, prawdę mówiąc trochę wątpię. To są stosunkowo świeże informacje z listopada bieżącego roku, więc bardzo możliwe, że te Gepardy jeszcze nie dotarły. Pytanie brzmi, czy wraz z nimi Stany Zjednoczone wykupiły także zapas amunicji i jak duży. Jak wielkie są możliwości Gepardów w porównaniu do zadania, które przed nimi stoi. Tak jak mówiłem, Gepard posiada dwa radary o zasięgu 15 km, ale same działka mają zasięg około 5,5 km. Czyli Gepard stoi w miejscu, może strzelać dookoła 360 stopni, po 5,5 km w każdą stronę, więc tworzy sobie takie koło o promieniu 5,5 km. To, co tutaj widzicie na mapie, to jest 15 takich kół wokół Kijowa. Jak widzicie, istnieje tutaj luka na południowym zachodzie, ponieważ tędy jest najmniejsza szansa, że szachedy będą leciały na Kijów i jak widzicie, te kółka nie zachodzą na siebie. Żeby one zachodziły na siebie, potrzeba byłoby tych gepardów przynajmniej 10 sztuk jeszcze dodatkowych. Wtedy mówilibyśmy o 25 sztukach na sam Kijów z 50 z hakiem, które Niemcy do tej pory dostarczyły. To byłoby dość dużo, biorąc pod uwagę, że obszar Ukrainy jest dużo większy niż tylko sam Kijów.
Rozumiemy, że oczywiście Ukraina musi wybierać, które obiekty chronić. Nie cały Kijów prawdopodobnie jest tak samo silnie broniony przez tego typu systemy. Najlepiej, najbardziej efektywnie jest umieszczać tego rodzaju środki obrony w pobliżu infrastruktury krytycznej, fabryk zbrojeniowych, baz lotniczych i tak dalej. Na całą Ukrainę 50 sztuk, a nawet jeśli Amerykanie dostarczą obiecanych 60 gepardów, tych powiedzmy do 115 sztuk, chociaż prawdopodobnie nie wszystkie naraz będą operowały, ponieważ nikt nie odwoływał różnego rodzaju usterek, więc część z nich cały czas będzie w remoncie, ponieważ one też się zużywają. One nie są aż tak mobilne jak pick-upy i ciężarówki, które mogą po utwardzanych drogach spokojnie jechać po 100, nawet 120 km na godzinę. Tutaj mówimy o pojazdach gąsienicowych. One lepiej sobie radzą w terenie, ale na sygnał nie zrobią nagle 30 km, żeby wyjść naprzeciw szachedowi, który nadlatuje z niespodziewanego kierunku. Więc gepardy są bardzo skuteczną bronią przeciwko szachedom, ale niestety jest ich wyraźnie zbyt mało i prawdopodobnie zbyt mało jest też amunicji do nich. Tak jak obiecałem, opowiem trochę o perypetiach, które doprowadziły do tego, że w końcu te gepardy się w Ukrainie pojawiły. Przynajmniej już w kwietniu 2022 roku, czyli z dzisiejszej perspektywy na samym początku wojny, choć wtedy się wydawało, że ta wojna już trwa i trwa, Niemcy zaczęły obiecywać gepardy. Już wtedy była mowa o tym, że będą mogli wysłać około 50 sztuk. Jednak w maju dalej one nie dotarły. Później, proszę Państwa, pierwsze 3 sztuki zostały dostarczone w lipcu 2022 roku, dość tak naprawdę wcześnie i dość, powiedziałbym, stosunkowo szybko od wybuchu wojny do lipca, jeśli porównamy to do tego, ile zajęło sojuszowi NATO dostarczenie Ukrainie BWP-ów nowoczesnych czy czołgów, to gepardy dotarły stosunkowo szybko. Towarzyszyła temu jednak bardzo silna dyskusja na temat tego, jak bardzo Niemcy są zdecydowane, by pomagać, a problemem tak naprawdę była przede wszystkim Szwajcaria. Szwajcaria zajmowała się produkcją amunicji do gepardów, a szwajcarskie prawo, szwajcarskie stanowisko nie pozwalało dostarczać amunicji bezpośrednio krajowi, który toczy wojnę. Dlatego ostatecznie Niemcy musiały ten problem obejść, w tym także rozpoczynając produkcję tego typu amunicji u siebie w kraju.
Jeśli mówimy o gepardach, które faktycznie stanowią bardzo interesujący przykład broni starszego typu, która okazała się bardzo dobrze dostosowana do zadań, których nikt w latach 80. w ogóle nie przewidywał, czyli do walki z dronami. Wtedy tego typu bezzałogowe statki powietrzne istniały, ale były bardzo rzadkie i pełniły zupełnie inne funkcje na polu walki. Między innymi były produkowane przez Tupolewa bezzałogowce zwiadowcze. Amerykanie także mieli w tamtych czasach już swoje doświadczenia w tego typu statkach powietrznych, ale było ich o wiele mniej i nie były one z dronami kamikadze czy bezzałogowymi statkami powietrznymi kamikadze. Warto jeszcze dodać, że Rosjanie posiadają bardzo podobny system, to jest Tunguska. Różnica polega przede wszystkim na zastosowanych systemach radarowych i elektronicznych i także na tym, że Rosjanie posiadają tutaj podwójny system rakietowo, proszę Państwa, lufowy. Ten układ oczywiście wydaje się bardzo ciekawy, zwiększający możliwości takiego systemu, ponieważ jeśli pojawi się cel, na który nie żal będzie droższej rakiety, to można ją użyć. Mamy dwa w jednym. Natomiast to, co jest tutaj pewnym problemem, to to, że tego rodzaju rakiety przeciwlotnicze posiadają silniki na paliwo stałe. To paliwo, proszę Państwa, powinno zachować odpowiednią strukturę, tak jak zostały wyprodukowane, tak powinno zostać, żeby zapewnić równomierne spalanie tego paliwa i żeby rakieta leciała tak jak powinna. To jest broń precyzyjna, tutaj nawet stosunkowo niewielkie odchyły od tego, co przewidział producent, mogą doprowadzić po prostu do tego, że rakieta chybi celu. I tu, jak widzicie, te rakiety znajdują się wzdłuż lufy takiego działka. Te wstrząsy, które są powodowane wystrzałami z działka, mogą doprowadzać do pewnej zmiany struktury paliwa stałego w silnikach rakietowych i ostatecznie do zmniejszenia precyzji takich rakiet. Co ciekawe, w swoich nowszych systemach w pancyrach Rosjanie zastosowali bardzo podobny układ. Tutaj widzimy, że ta przestrzeń pomiędzy lufą i tubami z rakietami jest trochę większa. Tutaj one znajdują się bezpośrednio, tutaj widzimy pewną przerwę. Więc jest pod tym względem prawdopodobnie lepiej, chociaż nie możemy tutaj zakładać, że na pewno, ponieważ pancyry wielokrotnie już pokazały, że No, do ideału jeszcze im trochę brakuje, choć na wyciąganie tego typu wniosków ostatecznych przyjdzie czas już po wojnie. Tak czy inaczej, Pancyr jest niemal bezpośrednim w tej chwili odpowiednikiem Geparda. Różni je przede wszystkim, tak jak mówiłem, to, jaką elektronikę tam zastosowano, a także, proszę Państwa, typ podwozia. Oczywiście Pancyr powinien być bardziej mobilny, ale nie zawsze wjedzie tam, gdzie wjedzie gąsienicowy Gepard na podwoziu Leoparda, choć jak wydaje mi się okiem laika w tych konkretnych zastosowaniach szybsza możliwość przemieszczania się po drogach może w tym przypadku być bardziej wartościowa. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.